Wszystko ukida. Są to osoby, które są po prostu młodsze. Ludzie się często z nich śmieją. Czego lekko nie rozumiem, bo sami przecież byli nimi, więc jest to bez sensu. Śmieszy mnie to trochę. Jak to kiedyś wyglądało? I jak to wygląda teraz? Tato, tato! Pelewendowski kopna Kula, spręg... 4 kilometrów na kocinę. Chciałbym być tak, jako! Na pewno będziesz. Ale ucz się, ucz się. A teraz wygląda to tak. Tato, tato! Friz rozwalił auto za 50 tysięcy. Zrobimy to samo? Jaki znowu śriz? No i mój! Weź być na dwór. Ale mam kwarantannę! A, no tak, 21 wiek. Rage Kid. Czyli dziecko, które dostaje zbyt często Rage'y, grając w gry. Ogólnie taka osoba wybucha zawsze agresją, kiedy przegrywa i bardzo łatwo można ją wyprowadzić z nerwów. Takie dziecko nie wie, co to przegrana i zrobi wszystko, aby wygrać, a w tym będąc lepszym od przeciwników, a jeżeli przegra, to się bardzo zdenerwuje. Do tego takie dziecko zwyzywa wam mamę w każdy możliwy sposób, jaki istnieje na tym świecie, tym nawet potrafi zniszczyć coś znajdującego się w domu i na przykład walnąć klawiaturą z całej siły w monitor. Oczywiście każdy Rage Kid jest inny od siebie i reaguje winnie. Inny sposób, jednak łączę ich jedno, a dokładniej, że bardzo denerwują mi gry. Jestem pewnie przez jakiś czas gamera, byłem takim dzieckiem, jednak byłem bardzo młody i ich trochę nie rozumiem. Ja wolę być Banan Kidem. Kakaszka Kid, czyli chodzi o dziecko, które okropnie kocha mema związanego z kakaszką. Ogólnie taki dzieciak wchodzi na TikToka, aby przeglądać filmy związane z kakaszką i jest to osoba młoda, która bardzo śmieje się z tego, co dzieje się na filmiku, a jest to dosyć creepy. Również chcą być jakiego idola na TikToku, którzy marnują jedzenie i robią syf w swoim pokoju i prosi mamy, aby ta dla niego kupiła właśnie jakiś mózg Kubusia, a mama myśląc, że syn czy córka chce go spożyć, kupuje mu go. Potem taki dzieciak nagrywa to jak niszczy ten mózg i śmieje się, a potem to może wysłać do swoich znajomych, którzy raczej nie zareagują na to pozytywnie, chyba że będą jak oni kakaszka kidami. Czego ja dożyłem. Palion kid, czyli kolejny rodzaj kida. Jest to tym razem osoba oglądająca Paliona i lubiąca go. Tego typu osoby śledzą tym razem bardziej Palionowice, a nie Wojanowice. Choć Palion gra również na Wojanowica, więc tam na pewno też widzowie coś mogą pooglądać. Ogólnie ciekawe jest to, że na Wojanowicach już od bardzo dawna nie nie ma nowych twórców albo znajomych, i raczej wszyscy stamtąd trzymają się swoją ekipą. Jestem ciekaw, czy gdyby ktoś został dodany na Wojanowicę, to robiłby również tak duże wyświetlenia, jak wszyscy stamtąd. Bo przykładowo na Palionowica to tak nie działa. Bo znajomi Paliona mają niektórzy po około 50 tysięcy wyświetleń, a Palion około 200. Tylko Palion! Olać Wojana! Ptyśki! Czyli osoba, która kocha oglądać Ptysia. Ogólnie taki widz obejrzy każdy materiał od Wojana, czy Paliona, na którym znajduje się Ptyś, ponieważ sam Ptyś nie posiada swojego kanału na YouTubie, a tylko jacyś widzowie zakładają za niego Kanały I próbują się pod niego podszywać. Sam ptyś ma dosyć przyjemny głos do oglądania i fajnie, że na wojenowicach pojawi się ktoś nowy, bo to daje taki powieść świeżości dla młodszych odbiorców. Osoba, która jest Ptyś kidem sama ubiera się jak jego idol, czyli zakłada jakieś żółte ciuchy, połączone z czarnymi spodniami i próbuje się jak najbardziej do niego to sami. Według mnie sam Ptyś na wojenowicach jest spoko i wydaje się być przyjacielską osobą w realu. Ja czekam na jakiegoś dziadka na Wojanowicach! Wojan Kid, czyli jest to dziecko, które uwielbia Wojana. Ogólnie są to osoby, które śledzą bardzo dobrze wojana to, co dzieje się na Wojanowicach. Znam po prostu całą historię Wojanowic, na przykład Hakera, albo on. Poza tym oczywiście taki człowieczek potrafi kupić rzeczy ze sklepu Wojana, a później chodzić w nich po ulicy. Głównie takie osoby są w młodszym wieku, na przykład 10 lat, ale całkowicie je rozumiem, bo sam jak byłem mały, to kochałem oglądać YouTube'a i bardzo śledziłem swoich ulubionych twórców oraz do tego chciałem posiadać ich rzeczy. Według mnie, dopóki takie osoby nie są toksyczne, a nie powinny być, bo Wojan celuje w family friendly content, to są to nieszkodliwe osoby i powinno się je uszanować. Ja wolę Paliona! Beczka Kid, czyli widz, który bardzo lubi beczkę. Są to według mnie osoby potrafiące odpalić parę jego filmów dziennie, ze względu, że są bardzo krótkie. Ogólnie, Beczka jest w sumie jedynym youtuberem, którego znam, że lubi powrzucać codziennie filmy przez jakiś czas. A potem robi przerwę i znów zasypuje materiałami. Taki widz wyczekuje zawsze subskrypcją i dzwoneczkiem. Na coś od beczki. Tak jak mój. Do tego na pewno w takich kidach znajdą się osoby, które potrafią wyzywać innych animatorów, ze względu, że też zaczęli robić animacje. Oczywiście, takim osobom nie wytłumaczycie tego, że Beczka bierze prawie każdą pastę z internetu i nie wymyślaj, bo będą oni dali zdania, że każda pasta jest autorstwa beczki. Tylko beczka! Roblox Kid. Jest to dziecko, które kocha Robloxa i zrobi dla niego wszystko. Głównie takie osoby hejtują ludzi, którzy powiedzą cokolwiek negatywnego na Robloxa. Przykładowo mi sam Roblox nigdy nie siadał i jakoś nie lubiłem w niego grać. Gdybym grał, to pewnie bym założył kolejny kanał, ale z Robloxem. No, ale na razie nie planuję. Może gdzieś w 2023 roku będzie coś takiego. Takie dzieci umieją kupować masę Robuxów i wydawać swoją kasę, bo chcą jakiś dodatki w grze. Najlepsze i najgorsze jest to, że naprawdę łatwo jest wydać pieniądze w Robloxie i znikają one mega szybko. Nie śmieszę! Gdzie są moje pieniądze? Ups, Brawl Stars Kid, czyli Kid, który gra tylko w Brawl Stars. Nie rozumiem szczerze, czemu takie osoby jeszcze istnieją, bo wydawało mi się, że Brawl Stars już dawno temu upadło. Sam w klasie mam takiego jednego typa i nie kumam tego, że woli on na przerwie siedzieć w tym telefonie, niż gadać z ludźmi. Ogólnie to grałem w Brawl Stars łącznie z jedną godzinę na przerwie. Więc też nie ogarniam zbytnio tej gierki. Jedynie wiem, że są jakieś pocharki albo gwiazdki i odpowiadają one za wasze umiejętności. Oprócz tego posiadacie również postacie, które mają swoje zdolności. Z życiem! Tylko Fortnite. iPad Kid, czyli dziecko używające zbyt dużo tabletu. Ogólnie głównie się to dzieje wśród młodszych, na przykład 9 lat, i takie osoby używają nie telefonu, a właśnie iPada od swoich rodziców. Głównie się to dzieje za granicą, w Ameryce. Jak możemy to sprawdzić po tym, co piszą youtuberzy, bo mają oni wgląd do tego skąd oraz z czego ich odbiorców, co ogląda. Ja sam nigdy nie miałem iPada, bo jakoś nie lubiłem zamysłu dużych telefonów, jednak są one mega spoko, na przykład w pisaniu notatek, bo o wiele przyjemniejsze jest to od jakiegoś zeszytu. W sumie ciekawe jest to, że kiedyś dzieci dostawały mega późno dostęp do sprzętu elektronicznego, a teraz 4 lata już umie zasuwać na telefonie czy iPadzie. Nieprawda, bo ja już w wieku trzech miałem. Toxikid! Czyli toksyczne dziecko. Ogólnie na pewno znacie niejedną osobę, która jest właśnie tym toksikidem. Taka osoba charakteryzuje się tym, że nie jest do końca zbytnio inteligentna, bo większość jego argumentów w rozmowie to jakieś wyzwiska i bluźnierstwa. Większość takich osób to jakieś młodsze dzieci w wieku od 9 do 15 lat, a potem w większości przypadków niektórzy już wyrastają z bycia toksikida. Taki ziomeczek zrobi wszystko, żeby wam zaszkodzić i zrobić wam podgórkę, a grani z nim w jakieś gry to najgorsza rzecz, jaką możecie tylko zrobić, bo wasze uszy mogą nie wytrzymać tego, jaką będzie krzyczał i denerwował się. Na swoich przeciwników. Ale to ja jestem lepszy! Vito Kid! Czyli widz, który jest fanem Vita oraz czeka na jego powrót. Ogólnie taka osoba bardzo lubi oglądać filmy Vita i myślę, że przez to jak długo Vito nie nagrywa, to wiele jego widzów wraca do jego starszych filmów, których nie oglądali i tęsknią za twórcą. Taka osoba oglądała dwa kanały Vita, czyli jeden z Minecraftem, a drugi, gdzie grał sobie w różne gry. Do tego mogliśmy kiedyś go jeszcze znaleźć na kanale Kitty Belly, ale teraz już tam nie występuje i ciekawe jest to, że ona dalej nagrywa, a Vito zniknął i nic nie wrzuca. Za to jego dziewczyna tak. Myślę, że taki widz bardzo tęskni za jego powrotem, i to nawet widać na ostatnim filmie witam, bo on ma o wiele więcej wyświetleń od jego poprzednich. Kiedy on wróci! Fareout Kid, czyli osoba, która kocha oglądać Fairouta. Ogólnie jak dobrze wiecie, Faread wrócił już na swój kanał i zaczął znów nagrywać Robloxa. Jego filmy zacząłeś bardzo dobrze i w sumie dosyć się zdziwiłem, bo przecież nie nagrywał około półtora roku. sumie fajnie, że Farewat zdecydował się wrócić i znowu zacząć nagrywać, jednak nie jestem jego grupą odbiorców, która będzie go oglądać, bo po prostu filmy nie są do końca kierowane do osób w moim wieku, tylko bardziej do osób moczy. Za to taki. Kid uwielbiają go oglądać. I po tym jak widać, to Ferret ma bardzo duże community, bo choć, że miał tak długą przerwę, to cały czas dostawał komentarze, kiedy wróci, albo jak wrócił, to ludzie go z chęcią dalej oglądają. ja pamiętam jego kiedyś oglądałem: Banan Kid. Czyli jest to osoba, która jest dzieckiem rodziców, którzy są mega bogaci. Z memów można wywnioskować, to, że takie osoby się śmieją, za osób, które są biedne, ale nie musi to tak wyglądać. Bo tak naprawdę wszystko jest zależne od człowieka. Według mnie takie osoby mają o wiele łatwiejsze życie. No bo kończycie 20. Lat i nie musicie iść na studia, bo macie bardzo dobrze prosperującą firmę po waszych rodzicach. Co jest oczywiście mega spoko. Przykładowo, maska dzieci nie będą musiały pracować pewnie przez 10 pokoleń, bo ma tyle kasy. To czemu biednym nie oddał?